Pyszny kapuśniaczek na żeberkach wędzonych. cztery litry wody, około kilogram żeberek, liść laurowy, ziele angielskie. Cebulę podsmażam. Żeberka gotują się już pół godziny, więc dodaję pokrojone ziemniaki, pietruchę, marchewkę i cebulkę. I najważniejsze, czyli kiszona kapusta, jeden kilogram. Na to dwie łyżki koncentratu pomidorowego. Wymieszam, przyprawiam do smaku, sól, pieprz i tak to się gotuje, dopóki żeberka nie zmiękną. Po ugotowaniu z żeberek wyjmuję kości, mięso lekko szatkuję i z powrotem daję do zupy. Gotuję jeszcze kilka minut i mamy gotowy kapuśniaczek na żeberkach wędzonych. Pozdrawiam serdecznie, rosołowy kropka p l.